Dziękuję bardzo, drodzy Państwo. W imieniu drużyny Wojów Słowiańskich Dąb Pomorza z... no właśnie, z Torunia. Witamy wszystkich bardzo gorąco, tak po sąsiedzku, ale brawa!
Odpowiadasz na pytanie, łapiesz monetę, nogi za pas i uciekasz tam, gdzie pieprz rośnie, bo nie wie, gdzie to jest. Zrozumiano? Świetnie, proszę o trochę miejsca dla koleżanki, to nie jest żart. Jeszcze okrzyk bojowy od wojów, proszę. Więcej tego miejsca. Koleżanko, spójrz mu, a jeszcze drugiego weźmiemy, będziesz miała gorzej. Zapraszam.
To już to kobieta.
To jest rencista. Spójrz im prosto w oczy, szczególnie temu. Pokaż im, co o nich myślisz. No już. Zagraj na nosie. Na dwie ręce. Pokaż jęzor. Teraz, koleżanko, oni już na pewno ciebie nie lubią. Szybko biegasz? Oni też. Przypominam, to nie jest żart. Odpowiadasz, łapiesz, znikasz. I nie odwracasz się, bo oni na pewno tam będą. Zrozumiano? Boisz się? Ja też. Ale to ciebie będą gonić. Proszę o miejsce. Owijki czy tam onuce, które mają na nogach, są czyste i pachnące, czy brudne i śmierdzące? Jakie? Jakie?
No to wiadomo.
Nie słyszę tej odpowiedzi. Chyba nie. Nie. I? To lepiej uciekaj.
Słowiańscy. To, to jest tu.
Dokładnie o godzinie siedemnastej i zostaną z nami aż do dwudziestej drugiej, godzinie dwudziestej skorzystać. Koncert na wodzie.
Nie? Można do jednej, można do dwóch. Mocniej, mocniej, trochę mocniej. Tam patrz, tam, tam patrz.
Czy wybór masz na pewno? Czy ustalałeś zasady gry? Kierujesz się swą wiedzą? Czy chamskim déjà vu? Wolisz kilka albo misia? Czy też drapieżnego lwa? Czy nocujesz u mnie dzisiaj? Niosąc zakazaną treść dobrze znaną, zacznij od siebie, nie czekaj na zbawienie. Nie wiesz, że ty, nie wiesz, że ty diabeł to ja, nie wiesz, że ty, nie wiesz, że ty diabeł to ja, nie wiesz, że ty, nie wiesz, że ty, nie wiesz, że ty, nie wiesz, że ty, nie wiesz, że ty diabeł to ja, nie wiesz, że ty, nie wiesz, że ty diabeł to ja, nie wiesz, że ty, nie wiesz, że ty diabeł to
Wymion dwoje w świat wzbiła, byk wiecznego żywota, białym ślepiem żar miota, rozstąpiły się pola, rozstąpiła się rola.
Który ci się podoba? Przyjrzyj się, tylko pięć jest. Wody, by się ochłodziła, szuka wody. Przynos sobą snopek nic, snopek nic, snopek nic, snopek nic. I zaczyna odeksić, odeksić.
I za moment poznamy ten werdykt. Tak jak mówiłem, nagrody dla wszystkich autorów wianków, nie tylko dla tego najpiękniejszego. I co ważne, warto zapamiętać, że po konkursie te wianki warto ze sobą zachować i zdecydowanie nie warto iść do domu, nie warto wracać, bo te wianki później będziemy, drodzy Państwo, wodować. Już teraz nagrody od naszych sponsorów i ta dodatkowa nagroda, mam nadzieję, że brawa od Państwa.
Paulina, drugie, drugie miejsce, nagroda dla Ciebie.
Brawa dla naszej dzielnej Pauliny. Być może w przyszłości Paulina zostanie florystką albo po prostu będzie projektować ogrody.
Zało... Tak, bo tutaj panie ryzykowały życiem trochę, więc... <laughs>
Z pewnością, na pewno Wodne Ochotnicze Pogotowie Ratunkowe zostało zaangażowane.
Dziadek, tak, dziadek dużo trudu y, sobie zadał. Wianek jest przepiękny, wyłowiony. Nagroda dla... Jak masz na imię?
Zuzia.
Dla Zuzi.
Zuzia.
Podziękuj dziadkowi. <laughs> Kawę w pięknej filiżance możesz mu zrobić.
Widzicie Państwo, jak te, jak te czasy się zmieniają. Kiedyś Zuzia, lalka nieduża. Jedna czereśnia już tam uleciała.
Kasia.
To jest Kasia.
Drodzy Państwo, brawa dla Kasi. Miejsce czwarte w naszym konkursie.
Kasiu, chodź po nagrodę.
Już teraz nagrody przekazujemy Kasi.
Chodź, chodź, chodź. Cześć. Powiesz coś do mikrofonu? Jak masz na imię?
Kuba.
Kuba, a ile masz lat?
E, trzy.
Trzy latka ma Kuba. Trzy latka.
A z Kubą przyszła też mama, jeśli dobrze zgaduję.
Mama Kuby.
Witamy Panią. Jak Pani ma na imię?
Iza? Tak. Gratulacje dla mamy Kuby. I dla Kuby. I nagroda tu, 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 tu.
Andziu, Andziu, gratulacje nie tylko dla mamy, a dla mamy i taty.
Chodź, Kuba. Który znajduje się z przodu. Bardzo proszę, odbierzcie nagrodę za szóste miejsce. Dziękujemy bardzo. Brawa dla Oskara i Vanessy. Również brawa dla pani Elżbiety. Dziękujemy bardzo.
Macie tą czarną zapalniczkę? Dobra, ja oddaję.